Bogu Rodzica.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Dzień dobry, moi drodzy. Wszyscy doskonale znamy te utwory. Towarzyszą nam już od paru lat i zapowiadają żywce NPTV, na które zawsze czekamy z niecierpliwością. Jednak nie każdy wie, kto jest autorem tych dzieł i znaków kamrackich. To jest Adam Polak, skromny, utalentowany artysta, grafik. Posłuchajcie proszę te słowa, są o nim. W czasach ludzi bez serca i ducha, gdzie słowo człowiek nabiera innego znaczenia, spotykamy czasem na swej drodze prawdziwe brylanty. Adam Jarczyk, wel Adam Polak, narodowiec z krwi i kości, twórca znaków kamrackich, grafiki i filmów. Moim zdaniem mistrz drugiego planu, człowiek cienia, człowiek skromny, ale oddany swojej pasji i ideom narodowym, zawsze myślący o innych, nie stawiający swego ego i zysku na pierwszym miejscu. Człowiek niosący bezinteresownie pomoc każdemu, kto pomocy potrzebuje. Dziś przychodzi bardzo trudny okres. Adaś został wystawiony na próbę, jakiej poddaje nas życie. Musimy się wtedy zmierzyć ze swoimi słabościami i lękami. Sprawdzona zostaje nasza wola życia i nasza miłość do innych. Można z tym walczyć w samotności lub w gronie najbliższych, ale można też inaczej.
Trzeba otworzyć się na dobroć serca, na bezinteresowne wsparcie ludzi życzliwych. Choroba, która spotkała naszego przyjaciela, jest taką próbą. Stając u wrot zamku śmierci, jesteśmy sami, lecz wystarczy jedno spojrzenie w tył i widzimy wszystkich tych, którzy chcą nam pomóc. I ja chciałbym, aby w chwili, gdy Adam obejrzy się, zobaczył mnie i was, ludzi dobrej woli, by czuł nasze wsparcie i chciał do nas wrócić i żyć. Żyć nadal z nami swoim pięknym życiem i tworzyć nadal dla Polaków i Wielkiej Polski. Niestety leczenie konwencjonalne nie przynosi wymiernych rezultatów, dlatego Adam podjął walkę innymi metodami, które są kosztowne i nierefundowane. Dlatego proszę was wszystkich o wsparcie finansowe Adama w walce z trudnym przeciwnikiem, jakim jest rak płuc. Dobro i dobra energia powraca. Całe dobro dane innym wróci do was. Nadzieja nie jest matką głupich. Nadzieja jest naszą siłą. Życzę tej siły Adamowi z całego serca, a was proszę o jej wsparcie. Kochani, link do zrzutek dla Adama zostawię w opisie i w komentarzu pod tym nagraniem. Adaś, jeśli to oglądasz, a wiem, że bywasz na moich kanałach, więc słuchaj, mój drogi, kiedy pacjent chce żyć, medycyna jest bezsilna. Walcz, Adasiu, walcz, dużo pracy jest przed nami. Nasza piękna, ukochana Polska jest w niebezpieczeństwie. Walcz, dzielny wojowniku, walcz. Wracaj jak najszybciej do naszych szeregów. Pozdrawiam i tulę cieplutko, Mira.